Myśmy jako związek nałożyli pewne sprawy licencyjne, które no wręcz wymuszaliśmy na klubach, przyciskając i działaczy sportowych, a oni wymuszali na samorządach poprawę infrastruktury. Dziś, gdy robimy na przykład odbiory licencyjne czy weryfikację boisk, naprawdę możemy być dumni z tego, że te obiekty naprawdę wyglądają bardzo dobrze, a nawet powiem wręcz wspaniale. To nie jest zasługa związku, ja myślę, że przede wszystkim to jest zasługa działaczy samorządowych i klubowych, którzy poprawiają infrastrukturę, a to daje nam wszystkim przyjemność pójścia na obiekty sportowe od najniższej klasy rozrywkowej do najwyższej, gdzie możemy usiąść, obejrzeć spotkanie.
Osobiście zacząłem tutaj wiercić jako radny pełniący tutaj rolę w gminie Dolice. Miałem trochę ułatwioną sytuację, gdyż miałem łatwy dostęp do gminy i tam, no nie ukrywajmy, negocjowałem z wójtem, jakby to zrobić wspólnymi siłami jak najtaniej. No to na dwunasty rok i to dokładnie pierwszy, drugi, trzeci zaczęliśmy już takie konkretne prace, które polegały na zasianiu trawy. Siew, to wszystko robiliśmy w cele charytatywne. Mieszkańcy, koledzy, którzy grają w klubie, wójt oczywiście zasponsorował trawę. Ławeczki, szatnie, szatnie było w ten sposób, że ta jest taka z odzysku stara, która była pierwsza, te ławeczki, wszystko robiliśmy sami. Jeden później w dwunastym roku, pod koniec dwunastego roku już z budżetu my znaleźliśmy na jeden kontener sponsora, drugi zasponsorowała gmina. I teraz na wiosnę tego roku dojechał trzeci kontener i, i jak doprowadzimy wodę, to jeszcze docelowo będzie taki socjalny kontener, żeby po prostu toalety i prysznice były. Boisko jak najbardziej spełnia. Przed tym jeszcze niczym tu zaczynaliśmy, no to informowałem się w Z Z P N-ie, żeby po prostu jakie wymogi spełniać, żeby wymiary co do czego i w tej chwili boisko jest sto metrów na sześćdziesiąt pięć, także spełnia jak najbardziej na nasze granie w zupełności wymogi, a, a nie ukrywam, że naszym celem głównym no to jest osiągnięcie okręgówki regionalnej i to by nas satysfakcjonowało.
Idea zagospodarowania tego terenu powstała w roku dziewięćdziesiątym ósmym, kiedy, kiedy Rada Miejska w Goleniowie podjęła decyzję o przejęciu tego terenu od Agencji Nieruchomości Rolnej oraz wybudowanie tutaj kompleksu sportowo-rekreacyjnego. Od pierwszego sierpnia dostaliśmy zgodę na użytkowanie tego terenu i wszystkie swoje mecze teraz w tym sezonie będziemy rozgrywać tutaj na terenie Mostów. Szatnia została oddana w lipcu tego roku. Jest, jest nowa, funkcjonalna, jest już kończone wyposażenie w meble i niezbędny sprzęt. Czekamy także na dokończenie tutaj, tutaj zabudowy tego boiska. Chodzi o budki dla zawodników rezerwowych, które lada dzień zostaną dostarczone, o podwyższenie tych piłkochwytów, które od strony ruchliwej drogi oraz odgrodzenie boiska i trybunki, które, które zostaną też zamontowane już niedługo. Tak? Cały ten kompleks będzie, będzie z prawdziwego zdarzenia spełniał wszystkie wymogi dotyczące rozgrywek prowadzonych przez Zachodniopomorski Związek Piłki Nożnej.
Ta baza, która w tej chwili jest, na której jesteśmy w terenie, jest w trakcie modernizacji. Jesteśmy w tej chwili na etapie modernizacji drugiego etapu, czyli rozbudowy, budowy praktycznie nowej hali widowiskowo-sportowej w Płotach, która ma służyć przede wszystkim gimnazjum i całej społeczności oraz będzie zapleczem takim bezpośrednio treningowym i zapleczem socjalnym nie tylko dla y, gimnazjum, ale również dla Polonii Płoty, która później będzie mogła w okresie jesienno-zimowym, kiedy już będą te warunki w aurze niesprzyjające, prowadzić treningi intensywne, rozgrywać turnieje. Natomiast jeżeli chodzi o ten trzeci etap, w trzecim etapie będzie modernizowana w perspektywie Sama murawa stadionu, jak również wszystkie rzutnie, bieżnie i trybuny. To jest ten trzeci etap. W tej chwili, jak już powiedziałem, jesteśmy na etapie drugim, który jest tym etapem najbardziej kosztownym, bo sama budowa hali widowiskowo-sportowej to jest koszt rzędu około szesnastu milionów. I powstanie przepiękny ośrodek regionalny służący nie tylko społeczeństwu gminy Płoty, ale również społeczeństwu naszego całego województwa zachodniopomorskiego.
Tutaj, gdzie jesteśmy, to jest bardzo fajna lokalizacja, jak widać, bo dzisiaj wybudować stadion w tym miejscu to raczej byłoby to niemożliwe. Patrząc pod kątem przykładowo tego drzewostanu, który ma ponad dziewięćdziesiąt lat. On pełnił kiedyś funkcję tylko piłki nożnej. Dzisiaj dokładając, no można powiedzieć, najnowszą technologię dzisiaj nawet i na świecie, bo jest to wykładzina typu Mondo. Jeżeli chodzi o układ lekkoatletyczny, rzutnie, skocznie, to spowodowało to, że ten stadion dzisiaj pełni taką funkcję już nie tylko piłki nożnej, ale też dodatkową lekkoatletyczną. Przy tej okazji modernizacji, oprócz budynku głównego, który zrobiliśmy, również wymieniliśmy nawierzchnię trawiastą, oczywiście z pełnym drenażem, jak, jak, jak i również automatycznym zraszaniem całej nawierzchni trawiastej. Budynek socjalny zyskał oprócz tych podstawowych funkcji, które spełnia do celów piłki nożnej, jak mówimy, szatnie, pokoje dla obserwatora, dla, dla, dla sędziów z pełnym wyposażeniem, z, z, z natryskami, ale też i również pokoje i sala odpraw, gdzie też yy, drużyny wykorzystują, powiedzmy, dla własnych potrzeb.
Awans Błękitnych do drugiej ligi spowodował to, że zmuszeni byliśmy dostosować obiekt do wymogów licencyjnych Polskiego Związku Piłki Nożnej. Jednym z tych wymogów była zadaszona trybuna, która w drugiej lidze musi liczyć minimum dwieście pięćdziesiąt miejsc zadaszonych. Także po awansie, sukcesie w dwa tysiące trzynastym roku, jakim był awans z trzeciej Ligi Bałtyckiej do drugiej Ligi Zachodniej, podjęliśmy natychmiast kroki, aby taką trybunę na Stadionie Miejskim przy ulicy Ceglanej w Stargardzie wybudować na prawie pięćset miejsc wraz z budynkiem technicznym dla kierownika do spraw bezpieczeństwa, dla spikera, dla policji. I w lipcu, już przed rozpoczęciem nowego sezonu w drugiej lidze, nowa trybuna została otwarta i na pierwszym meczu kibice mogli zasiąść pod dachem na stadionie w Stargardzie Szczecińskim. Zmodernizowaliśmy kompleksowo trybunę dla gości, sektor gości, który został specjalnie ogrodzony, zostały posadowione na nim krzesełka z oparciami. Cała trybuna została odmalowana, także w tej chwili wygląda ten sektor reprezentacyjnie i Stargard może przyjmować gości w ilości około trzystu osób.